Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zadanie Indiana Jones. Znajdź ukryte drzwi za główną salą w zawiłych świątyniach. Musimy się wybrać dokładnie w to miejsce. Tutaj na mapie zaznaczamy dokładnie tu będzie pierwsza tabliczka z runą, którą musimy odczytać. Dokładnie 4 runy musimy odczytać, następnie podać je przed wielką bramą, która nam się otworzy, gdy tylko podamy tę kombinację właśnie składającą się z 4 run. Pokażę Wam najpierw 4 miejscóweczki w obrębie tej świątyni, gdzie są runy. Później sobie tam pójdziemy, ustawimy wzór, otworzy się brama i następnie pokażę Wam drogę, która pełna będzie niebezpieczeństwa czyhającego na nas do sekretnego pomieszczenia, w którym musimy się znaleźć, aby to zadanie wykonać. Oczywiście w każdym meczu wzór jest inny, tak więc nie sugerujcie się, po prostu musicie znać lokalizację tych 4 tabliczek, które Wam za chwileczkę zaprezentuję. Dużo typów tu ląduje, także na początku warto sobie zdobyć jakąś broń. Tu, gdzie mamy te schodki, sobie możemy zejść. Pierwsza tabliczka jest tutaj, niebieska. O, dokładnie w tym miejscu. Po drugą biegniemy dokładnie w to miejsce. Tutaj do przodu. Niebieski, niebieski. Jeszcze szybko zaznaczę na mapie. To jest to miejsce. Niebieski, niebieski. I kolejna pod tym namiotem. Niebieski, niebieski, żółty. Żółty znajduje się tu. Niebieski, niebieski, żółty. I teraz lecimy w stronę wykopalisk. Niebieski, niebieski, żółty i niebieski. Czwarty w tym miejscu. A teraz udajemy się dokładnie tutaj. Podajemy naszą kombinację. Niebieski, niebieski, żółty, niebieski. I gotowe. Teraz musimy tu wejść do środka. Otwiera nam się brama. Uważajcie na pułapki. To jest pułapka. Jeżeli wejdziecie na te pola ciemne, to was zaatakuje. Przechodzimy szybciutko. Tutaj zbieramy burgerka. Mamy mnóstwo złota. Teraz przechodzimy do sekretnego pokoiku, który znajduje się tutaj. Musimy to zrobić bardzo szybko. Tu są kolejne drzwi. Przechodzimy. Szybko zbieramy złoto. Zbieramy sobie to, co jest w skrzyneczkach. No i żeby was nie skłamać, uciekamy stąd czym prędzej.
Widzieliście, jak mnie zaatakowali na koniec? I jeszcze kula. Wielkie brawa, tak oto należało wykonać to wyjątkowe zadanie. Niektórzy nie wiedzieli jak, ale jak widzicie, nie było to trudne. Znajdź ukryte drzwi za główną salą w zawiłych świątyniach. Zadanie Indiana Jonesy zrobione bez problemu. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, cześć.